Część druga nadchodzi. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. My byliśmy umówieni na dzisiaj do aquaparku. Tutaj za tą tutaj dziewczynkę jest zapłacone, rodzice za nią płacili. Dobrze, ja już tutaj Państwu skanuję, można wejść. Dobrze, bardzo dziękujemy. To przechodźcie, dzieci. Idziemy do przebieralni. Przebieralni. Okej, to ja pójdę z misiem. To misia daj, no daj sobie. Zabierzesz mama małą? No. I mój. To ja sobie zabiorę. O nie, misia. To ja, dobra. Na początku robimy tak, że ja zabiorę. Dobra, jestem gotowa. Teraz ty możesz iść, misia. A dobra, w sumie ja już się przebierałam. Dobra, my się tu przebieramy, przecież nic się nie stanie. Poza tym gacie mamy wszystko. Ech. Dobra. Nasze torby tu odkładamy. To my idziemy do sauny. A poczekajcie tu chwilę i sobie pójdziecie teraz gdzie chcecie. To my tu chwilę pobędziemy z mamą i pójdziemy sobie gdzieś potem. No. Zobacz, jaka fajna woda. Zobacz, jak się pływa fajnie. No. Czekaj, może już tu by była sauna. No tutaj jest, chodź. Ach, tutaj jakieś pyłki pewnie już jest. Wiośnie są, Jezu, ale pyłków. No, masz rację, ja też czasem kicham. Dobra, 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 masz na serio rację. Idziemy tutaj. Włączmy trochę więcej. Dobra. Dobra, Malusia, zobacz.
Ojejciu, woda ci prysła do oczka, to już nie. Dobrze. No, dobrze. Teraz idziemy na drugie piętro. No. Na drugie, drugie. Okej, jesteśmy. Słuchajcie, bo nie widzę tutaj nigdzie takiego jednego ino. A tutaj też jest fajnie, myślę. Mała na to pójdzie. Nie, szybko, szybko, szybko. Dobra. Jezus, chodź, Dzidzi. Nie płacz. Nie płacz, chodź. Nie, cichutko, już nie płaczemy. Chodź, zjadę z nią, a potem ty z nią, okej. Ui. <laughs> Podoba ci się? Teraz ja. Ui. Dobra, dawaj z nią, teraz idziemy tam jeszcze zobaczyć. Kurde, głodna jestem. Szkoda, że tu nie ma... O, tutaj jest bardzo fajny brodzik. No. Ej, bo tam jest jakaś knajpka. No, to chodźmy. A zobaczmy, czy coś jest dla maluszków. Dzień dobry. Dzień dobry, my poprosimy... No, to takie to, tak. To ferrerere. To będziemy tutaj. Jakie ferrerere? Nie, no to takie... A, teraz pamiętam. No to czemu nie powiedziałaś od razu? No tak. <laughs> Nie płacz, dzidzia. Kurde, i bo ta dzidzia nie chce nam usiąść. No nic, będę miała ją na rękach. Dobra. Dwa ferrerere. Bardzo proszę, dziękujemy. Mniami.
Spróbuj, mała. Okej, teraz pójdziemy na drugie piętro. Znaczy się trzecie. Ech. Dobra, jesteśmy. Poczekaj tu z nią, a ja sobie zjadę na tych dwóch. Dobra. Hi, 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 hi. Suń się, gość. Ui, jeszcze raz. Idę na tą większą. Kurczę. Ej, dobra, już niech będzie tu. Możesz teraz ty. Mhm. Dobra, to może chodźmy tutaj. Dobra. A ty już leżysz, no? Uuu, nie, jedziemy, ludzie. <coughs> Patrz, mam jakąś dziwną wędkę. <laughs> Dobra, dawaj, idziemy sobie zrobić zdjęcie. Typie. Jest, super. Teraz tu je zostawmy. <laughs> Wyłączymy zapienienie. Okej. Ui. Ui.
O, jakiś klejnot. Dobra. Chodź. Idziemy już po rodziców, bo nasz czas za 10 minut dobiega końca. Chodźmy szybko po rodziców. Okej, jesteśmy szybko po rodziców. Czas już iść. O, szkoda, tak nam miło było. Mama, siedzieliście tu 50 minut. Co? No. Dobra, nieważne. Jak nieważne? Czy wy się dobrze chociaż czujecie? Nie do końca. <laughs> No chyba wam to ciepło coś źle zrobiło na łeb. Okej. I możemy iść. Do widzenia. Pa, pa, kochani.